Kiedy Samsung zapowiedział kilka miesięcy temu ten model, czyli najnowszego S25 Edge, powiem Wam uczciwie, że nie wzbudził on u mnie wielkiego zachwytu, a jak jest teraz? Podobnie, po kilku dniach testowania tego smartfona muszę Wam powiedzieć, że nie do końca wiem, po co on pojawił się tak naprawdę na rynku i też od razu uprzedzę pytania, które mogą pojawić się w komentarzu. Tak, nie wiem też, po co Apple planuje wypuścić swojego Edge'a, czyli iPhone'a 17 Air, bo bazując na tym przykładzie, mówiąc szczerze, nie wiem, dla kogo ma być ten telefon, chociażby ze względu na średnią baterię. Nie chcę powiedzieć, że ten telefon jest zły, nie mówiąc o jakichś określeniach typu tragiczny, bo tak oczywiście nie jest. Jest to flagowiec, ba, powiem więcej, według specyfikacji wypada on lepiej na tle na przykład S25 czy S25 Plus, zresztą tak jest też pozycjonowany pod względem samej ceny, ale mówiąc szczerze, jeśli mam dopłacić kilkaset czy nawet 1000 zł do wersji Ultra i nie przeszkadza mi ta większa konstrukcja, to śmiało bym to zrobił, bo uważam, że tamten smartfon jest o wiele lepszy i faktycznie może Wam więcej zaoferować w codziennym użytkowaniu, zarówno jeśli chodzi o samą efektywność pracy pod względem baterii, czy też wykorzystania chociażby rysika, którego możecie sobie tutaj schować, czy ogólnie kwestii na przykład aparatów, które są jeszcze lepsze. Także jeśli zastanawiacie się nad zakupem tego smartfona, to myślę, że warto obejrzeć sobie ten film i posłuchać moich kilku argumentów, a jeśli będziecie zdecydowani na jego zakup, albo na przykład niższa cena przekona Was do nabycia go, no to możecie sobie sprawdzać sklepy, do których linkuję w opisie tego filmu, ze względu na to, że tam najczęściej pojawiają się promocje i faktycznie można oszczędzić sporo pieniędzy. Jeśli chodzi o samą konstrukcję, wygląd tego smartfona oczywiście mocno nawiązuje do całej linii. Nie mamy tak naprawdę dodatkowych atutów samej tej wersji Edge w postaci, nie wiem, jakiejś ściętej ściany czy jakiegoś ekranu zaokrąglonego. Nie, mamy tutaj normalny ten przedni panel, natomiast sama ta konstrukcja jest mocno odchudzona, bo telefon ten ma 5,8 mm, jeśli chodzi o grubość, oczywiście nie uwzględniając samej wystającej wyspy aparatów. Mówiąc szczerze, to mnie totalnie nie przekonuje, że dane urządzenie, czy to ten smartfon, czy każdy inny, będzie miało w swojej specyfikacji napisane najchudszy czy najchudszy na całym rynku, bo w realnym użytkowaniu tak, ten telefon się bardzo przyjemnie trzyma, jest on lekki. Natomiast to, co chcę podkreślić, to to, że moim zdaniem to nie wynagradza tak naprawdę gorszego działania, jeśli chodzi o samą baterię, a też z drugiej strony nie wnosi nic dodatkowego, jeśli chodzi o samą specyfikację. Natomiast sam ten ekran jest i tak na tyle duży, ma on 6,7 cala, jeśli chodzi o przekątną, że mimo wszystko nie da się go obsługiwać komfortowo za pomocą jednej dłoni i tak trzeba wykorzystywać drugą. Ok, pół tego ekranu jesteście w stanie obsłużyć za pomocą kciuka, zwłaszcza jak macie większą tą dłoń, ale generalnie więcej rzeczy po prostu nie jesteście w stanie zrobić, więc moim zdaniem ten aspekt tego, że tutaj mamy jakiś większy komfort, bo po prostu to urządzenie jest chudsze i leży lepiej w dłoni, No jest taki połowiczny, no bo faktycznie można powiedzieć, że przyjemnie leży w tej dłoni, ale czy coś więcej z tego wynika? No już niekoniecznie w praktycznym użytkowaniu. Idąc dalej, można by przejść i omawiać całą wewnętrzną specyfikację tego telefonu, ale z racji tego, że mamy tutaj członka rodziny S25, to ona naturalnie wygląda bardzo podobnie jak właśnie w tamtych modelach. Mamy topowy procesor, mamy 12 GB RAMu, co może nam dawać bardzo dobre osiągi nie tylko w tym, następnym, ale również w przyszłych latach. Sam Samsung deklaruje, że to wsparcie będzie jeszcze przez 6-7 lat, w zależności od tego, jak sobie to policzymy. Natomiast nie ma tutaj żadnych dodatkowych bajerów, które akurat wyróżniałyby ten smartfon na tle pozostałych modeli i raczej jest to zabieg celowy, żeby też po prostu nie przyćmić sprzedaży tamtych pozostałych modeli, bo mimo wszystko uważam, że ten ma być takim dodatkiem w ofercie, a nie jakimś wiodącym koniem, bo mówiąc szczerze uważam, że mało osób mimo wszystko złapie się jakby na sam ten atut chudości, cienkości tego urządzenia, bo nic poza tym jakby nie jest wnoszone dodatkowo ekstra do tego smartfona. To, co akurat warto omówić, to kwestia samej baterii. Jeśli chodzi o samą pojemność akumulatora, ona ma 3900 mAh w porównaniu do 4900 przy na przykład S25 Plus czy 5000 przy S25 Ultra, no jest to zauważalnie mniej, no i w praktycznym użytkowaniu faktycznie da się odczuć, że możecie nie dotrwać do końca dnia, nawet niezbyt intensywnie użytkując ten telefon, tylko powiedzmy odbierając sobie połączenia, oglądając coś na YouTubie, przeglądając internet, mając otwarte jakieś mniej wymagające aplikacje, to tutaj w zasadzie ten czas działania będzie oscylował w granicach 6, 7, maksymalnie 8 godzin. Zwłaszcza jak obniżycie sobie tą jasność, no to może te 8 godzin będzie tutaj akurat, natomiast więcej raczej z niego nie wyciśniecie. Mało tego, jeśli byście nagrywali nim dużo filmów albo cały czas oglądali jakieś rzeczy, bądź używali bardziej wymagających aplikacji, to myślę, że tutaj realnie po około 4-5 godzinach będzie trzeba go doładowywać, co jest dosyć zaskakująco słabym czasem jak na taki smartfon. Jest to również spowodowane tym, że no Samsung musiał tutaj odchudzić te urządzenie, jak wiemy, znaczy sami chcieli to zrobić, no i też zrobili, no i przez to musieli zaimplementować mniejszą baterię, a niestety nie zdecydowali się oni na te nowe ogniwa krzemowo-węglowe, tylko dalej mam tutaj baterię litowo-jonową i myślę, że to będzie dla wielu osób przekreślało po prostu tego smartfona. Sam czas ładowania oczywiście nie jest zły, jeśli macie pod ręką ładowarkę, to możecie się szybko, w miarę szybko doładować, ze względu na to, że co prawda moc przewodowa jest ograniczona do 25 W, bezprzewodowa do 15, ale jeśli będziecie mieli te 15 minut, to powinniście go doładować gdzieś o 28-30%, natomiast mając pół godziny jesteście w stanie go doładować do około 50-55%, co zagwarantuje Wam to działanie przez następne 3, 4, 5 godzin. Nie jest pod tym względem tragicznie, ale jednak można by oczekiwać po prostu czegoś więcej. Tutaj w zasadzie przechodzimy do meritum, bo sam smartfon jest naprawdę bardzo dobrze wykonany, przyjemnie, bardzo przyjemnie się go trzyma w dłoni, ale moim zdaniem ta bateria i ten słaby czas pracy na jednym naładowaniu, nawet nie robiąc jakichś bardziej wymagających czynności, po prostu rzutuje nam na te wszystkie pozostałe atuty czy zalety tego telefonu.
A jak do tego sobie dodamy to, że mamy tutaj na przykład dwa obiektywy zamiast trzech i oczywiście one mają świetną jakość, bo mamy tutaj możliwość nagrywania w 8K, czy też robienia zdjęć nawet w 200 megapikselach, do tego absolutnie nie można się przyczepić. Zdjęcia za dnia, zdjęcia nocne wychodzą tutaj bardzo dobrze, ale one będą wychodziły naturalnie <laughs> bardzo podobnie, jeśli chodzi o te tańsze modele z serii S25, no a jednak na przykład S25 Ultra zagwarantuje Wam jeszcze większy wachlarz możliwości, jeśli chodzi o wykorzystanie pozostałych obiektywów. A trzeba powiedzieć, że tamten smartfon ogólnie jest jeszcze bardziej zaawansowany, jest to już taki model profesjonalny, a ten bym powiedział, że jest on takim półprofesjonalnym wyborem. Oczywiście samo działanie tego telefonu, odpalanie jakichś bardziej wymagających aplikacji czy gier, traktowanie go jako przenośnej konsoli, jak najbardziej. W normalnym użytkowaniu nie uświadczycie żadnych lagów, nie da się go po prostu zajechać. Natomiast to wszystko jest generalnie na bardzo podobnym poziomie, jak właśnie w tych innych modelach, które możecie kupić po prostu w niższej cenie, no bo jeśli mielibyście większy budżet, no to moglibyście jeszcze więcej wymagać, idąc w kierunku S25 Ultra. Także mówiąc szczerze, ja totalnie nie rozumiem fenomenu tych chudych smartfonów, tego trendu, który zmierza do tego, aby te urządzenia stawały się jak najchudsze. Wręcz bym powiedział, że nie miałbym żadnego problemu, żeby ten smartfon czy jakiś iPhone był po prostu grubszy, ale gwarantował jeszcze lepsze działanie na tym akumulatorze. Wolałbym naprawdę iść w tę stronę, jeśli oczywiście dany producent nie chce skorzystać na przykład jeszcze z tych ogniw nowego typu. Mówiąc szczerze, jeśli nie macie poczucia tego, że chcecie się pochwalić przed kimś, że macie tak chudego smartfona i tak fajnie się go trzyma w tej dłoni, no to nie szedłbym w tą propozycję, bo realnie ja bym wybrał S25 Plus, który będzie gwarantował w codziennym użytkowaniu lepsze wrażenia, chociażby przez to, że nie będziecie musieli ograniczać się, jeśli chodzi o działanie na jednym naładowaniu, a mając większy budżet śmiało bym poszedł w S25 Ultra, którego uważam za po prostu jeden z najlepszych, a może obecnie nawet najlepszy smartfon na rynku, a przynajmniej z Androidem. Oczywiście bardziej chodzi o te klasyczne konstrukcje, nie wchodząc już w na przykład foldy czy inne flipy. Także mówiąc wprost, ten smartfon mnie nie urzekł i mam już pewne podejrzenia, że Air też nie za bardzo mnie urzeknie. Apple w tamtym modelu uda się lepiej zoptymalizować sam software, no i na przykład moduły związane z łącznością 5G, a także być może zastosują lepszą baterię i to wszystko w połączeniu da to, że na przykład czas pracy, realny czas pracy będzie porównywalny do na przykład zwykłego iPhone'a 17 czy też 17 Pro, no to to też będzie inna rozmowa, chociaż oczywiście te smartfony pewnie będą również droższe, tak jak w przypadku tego modelu, no bo jednak za cienkość, za chudość tego urządzenia trzeba po prostu obecnie dopłacać. Także mówiąc wprost, tutaj sama premiera mnie nie zachwyciła, no i te testy, jak widać, też nie do końca zmieniły tą sytuację, no ale czasami się tak zdarza. Mam nadzieję, że tutaj moje przemyślenia też Wam pomogą. Jeśli byście chcieli kupić ten czy inny smartfon z rodziny Galaxy S25, to polecam Wam sprawdzać sklepy, do których linkuję w opisie tego filmu. A ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!